Cześć, dzisiaj opowiem Wam o moich czterech nastrojach, ale oczywiście najpierw muszę ogarnąć pokój, który zazwyczaj wygląda jeszcze gorzej niż na tym obrazku. Właściwie nastrój podczas sprzątania to też jest nastrój specyficzny, ale dzisiaj będzie o czterech nieco innych nastrojach. Napiszę Wam tylko jeszcze jedną rzecz, mianowicie tytuł tego filmiku, żebyście nie mieli wątpliwości, że przed Wami cztery nastroje. Pierwszy z nich to nastrój retro. Dosyć często mam taki nastrój. Kiedy mam nastrój retro, cały czas się uśmiecham. Jestem pogodna, radosna, chce mi się żyć. <laughs> I w ogóle. Do takiego nastroju najbardziej pasuje mi ta torba na komputer w zamszu i książka Bon Voyage, którą znalazłam gdzieś w domu. To jest taka stara książka, w której są różne francuskie rozmówki. Mam na sobie spódnicę Marie Zélie. Jest w ogóle genialna. To jest spódnica z kieszeniami. O, tutaj właśnie jest kieszeń. Znalazłam kieszeń, brawo! Bardzo mało używam dodatków, nie mam żadnej biżuterii oprócz tych malutkich kolczyków z Parfois. Nie mam nic. Minimalizm. Aż chce się tańczyć. No dobra, no to kończymy. <laughs> Pa, pa. Buziaczki! Au revoir! Drugi nastrój nie jest już taki świetlisty i pozytywny. To nastrój, kiedy czuję się zbuntowana na cały świat. Nic mi nie pasuje. Jestem po prostu zła i czuję, że to wszystko jest bez sensu. Mam wtedy ochotę zakomunikować to całą sobą i najczęściej robię to moją koszulką Girl Power. Łączę ją z taką spódnicą na przełamanie i z książką, oczywiście dobrą książką. Teraz czytam na przykład Króla. I z plecakiem. To jest w ogóle genialny plecak, który kupiłam na przecenie w Wittchen. Super. Twardoch jest w ogóle genialny właśnie na takie dni. Ale właściwie Twardoch to facet, to może Sylwia Chutnik. Sylwia Chutnik i... Albo nie, bo wiem, bo wiele osób nie chce czytać Sylwii Chutnik. To może Zadie Smith. Białe zęby. Białe zęby Zadie Smith. Bo właśnie kiedy w takie dni zaczyna się robić jeszcze gorzej i jeszcze pogarsza się, nie daj Boże, pogoda, to wtedy ten strój jakby jeszcze podkreślam, zakładam tą kurtkę i nakładam na okulary takie nakładki i wtedy po prostu nie podchodź, nie podchodź. Jestem wtedy zbuntowaną Jolą. Jestem jednym wielkim chodzącym i skrzącym buntem, jak widać. Ale po każdej burzy wychodzi słońce i nawet po buncie wraca wspaniały nastrój, wspaniały, jasny, dusza staje się jasna. Wtedy chcę dziękować Panu Bogu za wszystko, co dzieje się w moim życiu, także za każdą burzę. I mam wtedy wspaniałą torbę, dobry wieczór, szczęść Boże, dzień dobry, wiadomo, langusta na palmie.
I jestem cała jak w skowronkach. Czytam sobie w drodze o milczeniu, na przykład ten nowy numer o milczeniu. I ja już wiem, że po prostu milczenie jest piękne, że ja chcę żyć w milczeniu, że życie w kwiecistej spódnicy to jest właśnie moje przeznaczenie. Wystarczy wtedy szary t-shirt. Ja już się czuję szczęśliwa. Jestem ponad to, co ziemskie, ponad to, co przyziemne. Ale są też takie dni, w których chcę oddać hołd moim artystycznym idolom. Dni, w których chcę być hipsterem. Noszę wtedy koszulkę z Witkacym, z Pan tu nie stał. To jest moja koszulka po prostu wyrażająca wszystko, co mam w sobie w takie dni, kiedy pragnę pożywiać się sztuką i cała się nią napełnić i otoczyć. Bardzo lubię tą torbę. Dzień dobry, taka zwykła szmaciana, wrzucam tam po prostu wszystkie książki na cały dzień, żeby starczyło i jadę. Wyglądam trochę jak taka boho gwiazda rocka, uduchowiona artystka. Bardzo lubię tak wyglądać. Wiadomo, muszę się po prostu oflagować moimi idolami, Witkacym, Poświatowską. Wtedy od razu ktoś zobaczy mnie na ulicy i będzie wiedział, z kim ma do czynienia. Z jakim umysłem ma do czynienia, po prostu z jaką osobowością niebagatelną, niebagatelizującą, z upartym sercem ma do czynienia. Oh yeah! To były cztery moje nastroje, ulubione nastroje. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Dajcie znać, jakie Wy najczęściej macie nastroje i jakie są Wasze ulubione nastroje. Życzę Wam dobrego dnia, zapraszam do subskrypcji i buziaczki. Pa, pa. Dzisiaj to mam naprawdę niezły nastrój.